CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Pierwszą na tej gali walkę o pas mistrzowski, a zmierzą się w niej pretendent Tomasz Olejnik! 74 400! Czyli piękna praca. Swego czasu było ponad 90 kilo. Bardzo dobrze. A jego przeciwnikiem będzie mistrz Fame MMA kategorii półśredniej Dawid Malczyński! 75 800! Zapraszamy do Face to Face'a.
Dawidku 1-1.
Panowie, panowie, ale to co, dokończymy tego face to face'a, czy nie damy rady? Panowie, spokojnie, pamiętajcie, to jest walka o pas mistrzowski, okażcie szacunek przeciwnikowi. Jutro pokażecie, na co was stać. Do publiczności, panowie, do publiczności, do publiczności. Dobrze, panowie, panowie, no tutaj myślę, że mamy o czym pogadać. Tomku, skąd taka decyzja?
No, rewanżyk za pierwszą konferencję po prostu.
Rozumiem, rozumiem. Dawid, chyba się tego nie spodziewałeś, prawda?
No nie spodziewałem się, jak on mówi, kurwa, że to był rewanż. Jak on to dostał za kradzież pasa, ja za nim stanąłem, broniłem go, on mi teraz coś takiego robi, no to jutro wszyscy zobaczą. Zobaczą wszyscy jutro, jakie będzie 2-1.
Drodzy Państwo, no chyba tego nikt się nie spodziewał. Wydawało się, że tutaj konflikt dążył do rozwiązania, a tymczasem zaognił się na ostatnim zakręcie. Powiedz mi, czy, żeby było jasne, czy to było odbicie tylko i wyłącznie za konferencję, czy także za parking?
Nie, to było tylko za pierwszą konferencję.
Dobrze, a więc panie i panowie, no Tomasz Olejnik, jakiego chyba nikt się nie spodziewał, no ale Dawidzie, zakończmy od ciebie. No właśnie, chodź, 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 chodź. Widzę, że jesteś bardzo zdenerwowany. Nie spodziewałeś się tego naprawdę.
No nie spodziewałem się, bo zachował się jak pała. Ja za nim stanąłem, kurwa, dostał liścia za to, że ukradł pas, oddał ten pas, przeprosił, on mi wypłaca liścia, no to co tu się dzieje?
Wariacie, ale ja na pierwszej konferencji też byłem zaskoczony, że mi zajebałeś, więc 1-1.
Dobrze, panowie, jutro będziecie mieli okazję wyjaśnić to sobie w oktagonie, jak to mawia klasyk, oktagon zweryfikuje, a tymczasem Tomasz Olejnik, Dawid Malczyński, już jutro Fame MMA 5!